Dobrze nas widać? No to super. Także witamy was serdecznie.
Dokładnie.
Kamera akcja, głodna już jestem.
No właśnie, jesteśmy tak głodni. Yy, przyjechaliśmy na, yy, do Mysłowic.
Jaki Mysłowic? Do Będzina.
Do Będzina, do
Będzina?
Kurde, wiesz co, zobaczyłem M, mówię Mysłowice, nie?
Będzina.
Ale mnie teraz dowalił do pieca, nie?
Pod M jeden właśnie.
Jeste, jesteśmy w Będzinie pod M jeden.
No.
Testujemy kebabika od Pajdy.
World Pajdy, dokładnie.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś tutaj jest znawca, cztery, cztery razy w tygodniu go wpierdalał, przepraszam za przekleństwo.
Kiedyś to było, to było tak.
Ale się później zepsuł i u nas nawet lokal zamknęli w Sosnowcu, także... A ktoś tam w komentarzach pisał, żebyśmy spróbowali, tak? Tylko że w Dąbrowie.
Tak, tylko że to było w Dąbrowie. No ale...
No ale tak jesteśmy przejazdem w Będzinie, to tutaj spróbujemy.
Dokładnie, po drodze.
A więc tak.
Mogę zjeść?
Ja mam bułeczkę.
<laughs>
<laughs> Właśnie, pokaż tutaj jeszcze widzą.
Ja mam bułeczkę, Darek ma tortillę.
Ja mam tortilkę, mięso mieszane, sos mieszany z fryteczkami i zobaczymy.
A,
Tylko że powiem ci szczerze, to mięso to nie za, nie za, nie za bardzo zachwycało. No.
a Rafał to ja nie wiem, co on tam wybrał.
A ja mam... Ja mam jakiegoś Sewera, Serwala, <laughs> bo Wojtek Gola wpierdolił Serwala. Słyszałeś o tym? <laughs>
Mięso czarne jak czornuch, nie obrażając nikogo.
No, jest ciemne.
Przypomnij sobie te smaki.
No właśnie jakoś teraz takie niezachęcające są.
Nie?
W ogóle zimne to jest.
Ja mam jeszcze sosik tego koperkowy. Tak trochę inny, nie czosnkowy, tylko koperkowy.
W ogóle ludzi przed nami nie było. Dostaliśmy go po jakichś, nie wiem, pięciu minutach. Jak żeśmy podeszli, to ona dopiero mięso odpaliła, żeby zaczęło tego grzać się na tym palu.
Tylko że i tak jest zimne.
No mówię, że jest zimne, nie?
A czekaliśmy, bo jej nie było. Musieliśmy czekać na tą babkę, więc ona pewnie była gdzieś w ubikacji.
Gdzie była? Przecież nie widziałeś, jak paliła papierosa?
Ko- kopciła kiepa.
No.
No to jeszcze rąk nie umyła, nie?
Kopciła kiepa, bo ten chyba nie umiał przyjąć zamówienia, no.
Nie chciał sobie pomylić zamówienia. <laughs> Wszystko by było ok, gdyby on był ciepły, nie?
Tak to w smaku jest spoko. Tylko że jest zimny.
Nie ma się do czego przyczepić, nie.
Choć...
To mięsko mi tak trochę nie pasuje, tak, te przyprawy takie inne są.
Ale jest fajnie, bo jest przyprawione. Bo nieraz są takie, że mdłe to mięcho, nie?
Mhm.
No.
A to jest wyrazisty smak. Chociaż no, tak jak mówię, no nie zachęcało to, bo samym wyglądem dość, że tam już resztka była tego na tym tym piecyku.
<laughs>
A ten kurczak to też wyglądał jakby, nie wiem co, jak Rafał tutaj wziął paluchem, to to wyglądało...
A ten wy macie tylko kurczaka czy mieszane?
Ja mam miesza...
Ja mam tylko wołowinkę.
Ja mam mieszane.
Ja mam tylko wołowinkę.
Ja tak samo mieszane.
I co trzeba przyznać, ceny są bardzo atrakcyjne tego kebabów. Bo ja za swoją małą bułeczkę na przykład dałem dwadzieścia trzy złote, więc za, duże, za, za dużą tortillę, nie?
Ja dwadzieścia siedem. To wcale... No nawet nie wiem, czy to była duża, bo pisało po prostu ciasto plus frytki, nie?
No.
Ja tam dałem dwadzieścia cztery złote z tego, co kojarzę.
A ogólnie?
Więc jakby patrząc na ceny, to są okej, super, nie? Zdradzę wam sekt tego mm, newsa.
Nie.
Byłem ostatnio w Warszawie. Pojechaliśmy do bardzo dobrego kebaba.
I nie nagrał go.
Tylko niestety nie udało się go na nagrać. Ale tamten kebab to dopiero kosztował, bo kosztował siedemdziesiąt sześć złotych, nie? Ale był też na wypasie naprawdę.
Fajna ta mieszanka tych surówek.
No, suróweczki są dobre, no.
To czerwo... Bardzo dobre, no. To czerwona kapustka łącznie z tą pekinką, to jest pekinka albo ten kolesław znowu, już kolesław to jest.
Mhm.
Fajnie to współgra, współgra to ze sobą.
Polecam, widzisz?
Nie no, powiem ci, że mi też smakuje. Tylko właśnie jedynie co, no to przyprawy tego mięsa bym zmienił, bo mi tak te przyprawy nie podchodzą. Ale tak to jest wszystko dobre, okej.
Sosiki też bardzo dobre. Masz mieszany czy tylko łagodny?
Tylko czosnkowy dzisiaj wziąłem.
Ja mam mieszany, to tą nutę takiej ostrości lekko czuć. Fajnie to smakuje.
Mięcha tylko dali na górę.
No.
Żeby same suróweczki.
No.
Chyba wiedzą, że gruby jest fit.
Dostali najpierw, żeby wdupczyć mięso, a surówki na zagryzkę.
To jest strasznie rozwalające się.
Rafał, a frytki to z wody?
No powiem ci, że tak z gara, no, na garze było robione.
<laughs>
Z, z wodą, no.
Czyli z wody.
Mhm.
Standardowo. Teraz to wszyscy na tej wodzie robią. Jadą.
Nie.
No bo to jest, na wiesz, takie najszybsze, nie? Bo to na ilość idą. Czy tu jest lepsze, czy
Mm. No nie, no ty świnio, ty.
Tak, to są uroki jedzenia bułki, nie? Bułka się rozwala cała. Przemoczona już jest. Ale nie mów, mówię, wezmę, wezmę bułkę, a nie to co Darek, albo to co Rafał, nie?
Ja nie wiem, co to on w ogóle wziął, co to jest?
serwal amerykański.
To wygląda jak jakiś rożek, ale byłam głodna już normalnie. Nie, ogólnie jest bardzo dobry w smaku. To nie jest... Nie wiem, czemu ludzie tak narzekają teraz na tą pajdę. To mięso ma fajny, wyrazisty smak, bo jest fajnie, dobrze przyprawione.
No ale mówię, te przyprawy mi tak nie pasują. Trochę inne bym dał.
To możemy... Możemy się dzisiaj jechać do Dąbrowy spróbować.
Możemy.
Dla porównania. To byśmy musieli znowu to samo wziąć.
O ile mają te same menu, nie?
O dwa.
Myślałem, że on sól i pieprz wyciągnął, nie? <laughs> Żeby się przyprawić.
Jeszcze tak nie czyścisz książkę, bo już na niektórych tych odcinkach, żeś był cały upindolony.
No bo tak, tak to jest, jak nie mam przy sobie chusteczek, nie? Zostawię w aucie czy coś i, i, i dupa. I narażam się na to, że jak mi się zachce, to będę musiał zaś poświęcić skarpetki albo szukać liści.
A mamy jesień.
To zaraz liści nie będzie.
Zaraz liści nie będzie, no. Więc muszę nosić przy sobie cały czas chusteczki.
Chyba... Chyba, że będziesz też ziemi zbierał. <laughs> Smacznego. <laughs>
Dokładnie. Ci, co teraz jedzą, smacznego.
Pitka bardzo dobra.
Dobrze zawinięta?
Mhm.
Oni zawsze ją fajnie zawijali, nie?
Nie ma co narzekać. A u ciebie to taka ta bułka dziwna.
No.
To wygląda jak bułka z hamburgera.
Grahamka.
Gramka. <laughs> Chciałeś pić?
<laughs>
Ja pierdykam, nie? Jest tak nawalone z sosu tego wszystkiego.
No to dobrze, bo tak to byś narzekał, że za mało.
Nie, to musi być wszystko idealne.
Narzekałbyś, że suche.
To musi być wszystko idealne, no.
Trzeba było podejść. Dzień dobry, ja Andrzej Wszamiarz.
Tak, Andrzej Wszamiarz.
I proszę mnie teraz posłuchać. Chcę tak, tak i tak. <laughs>
Jeśli trafisz w Megusta, to powiem, że jest ok.
No.
Nie.
A jak mój kolega będzie chciał się napić wódeczki, to ma dostać wódeczkę, ale zimną. I gęstą, jak.
I Coca-Cola z lodem.
<laughs>
Coca-Cola z lodem, frytki w wodzie.
Nie, mi smakuje.
Bo jesteś głodny.
A jakbym był... Znaczy, no jestem głodny, ale jak coś mi nie smakuje, to nie smakuje. <laughs>
Jak jesteś głodny, wszystko każdemu spoko.
Nieprawda.
<laughs> Kamerzysta, weź no opowiedz jakiś kawał. Dla widza, zrób to dla widza.
Nie znam żadnych tego.
Kamerzysta, a powiedz, czy ktoś w tych komentarzach w końcu trafił z tymi piwkami?
No jeszcze się nie trafił taki.
Eee,
Nie trafił się?
no to niedobrze. To pamiętajcie, ja tutaj ponawiam. Zgadnijcie, ile kamerzysta dziennie wypija piwek. Dziennie. Kto zgadnie, wygrywa nagrodę od Rafała.
Mm, od niego miał być, dwie dychy bliczkiem.
A, kamerzysta dwie dychy bliczkiem robi, pamiętajcie. <laughs>
<laughs>
Piszcie w komentarzach, ile, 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 ile kamerzysta tych piwek wypija, a wtedy będzie można szybko przeliczyć, ile na to wydaje.
O tak.
Chociaż mu pieniędzy nie wyliczam. <laughs>
Się poprawił.
Tylko będziemy wiedzieć, czy premię ma dostać. <laughs>
Dobra, więc co? Jaka oceneczka?
Ja daję ósemeczkę, bo mi smakowało bardzo.
Ja, ja ten, ja daję siódemeczkę.
Ja daję szóstkę, naprawdę. sześć na dziesięć dam temu. Fajnie, gdyby to było ciepłe. A tak to tylko co mogę powiedzieć. Surówki były ok.
No ale powiedz, że w smaku nie było, nie było złe.
Jadłem lepszy.
No kur...
<laughs> Jadłem już tyle, że
Ale patrz, porównując do tej pajdy, której zawsze jadłeś cztery razy w tygodniu, tak ci to smakowało, że aż ci uszy się trzęsły, to nie podchodzić z powrotem?
O ile się zrąbało? O ile się zrąbało?
bardzo się zepsuło.
Bo co, bo było zimne.
Bardzo się zepsuło. No może chyba dlatego, że było zimno strasznie.
Bo tam od nas wtedy w tej budce, jak brałeś, to jeszcze był gorący ten kebab, że aż mordę parzyło.
Tak, no że aż bąble w buzi wyskakiwały.
Ale tak to jest, dla mnie jest bardzo dobry, smaczny. Ja miałem mięsko mieszane, pamiętajcie, chociaż pomimo tego, że wyglądało to bardzo źle, ale bardzo mi smakowało. Bardzo dobrze przyprawione, także ja polecam. Jesteście przejazdem gdzieś tu, znajdźcie, czy do Obi pójdziecie, zrobicie jakieś zakupki, deski kupicie na działkę, czy młotek potrzebny, żeby wybić Rafałowi głupotę z głowy,
No ogólnie właśnie dużo ludzi do M jeden jeśli, no to.
<laughs>
to wiecie, no. I od razu kebabika zjecie, no.
No, a jak zostaliście do tego momentu, pamiętajcie, żeby na tego napisać w komentarzu młotek. Młotek.
Młotek, tak.
Tak. A my?
Młotek, zobi.
A my co, jedziemy dalej czy nie jedziemy dalej?
Jeszcze, jeszcze TikTok.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Dalej, no to jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Jeszcze jedziemy, jedziemy drugie, po drugą pajdę z nagrody.
Ale pamiętajcie, żeby oglądać nasze media społecznościowe.
No to dobra.
Tak jest. I za niedługo wracamy.
Jedziemy.
Tak, i to jest wszystko w opisie.
No, więc tak, jesteśmy na drugim obiekcie kebaba u Pajdy w Dąbrowie Górniczej, na Legionów.
Pajdy, który znajduje się w Dąbrowie Górniczej, na, Myd na Mydlicach pod Kauflandem.
Pod Kauflandem na Mydlicy. No, Legionów.
Na ulicy Legionów, tak jest. Ja tutaj,
A, już jestem! Ja musiałem się kiełbasą pobawić.
ja tutaj, tą, ja tutaj tą pozycję wziąłem tą samą, co wcześniej.
<laughs>
Ja tak samo.
Rafał też, a Gruby, że już w domu jeszcze wpierdzielił obiad, no to ja mu trochę dam, żeby spróbował, no.
Stwierdziłem, że dziabnę se parę razy od Darka, bo Rafał się brzydzi po kolegach i, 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 i dam tam opinię tego wszystkiego, nie? Ale już na wstępem.
Przed chwilą trzymałeś szuszoka, więc jak mam się...
Siusiaka, ale już mogę się złapać teraz.
Więc... Więc jak mam się nie brzydzić?
No.
Tu co mogę powiedzieć? To sosikiem też tak fajnie od góry jest polane, tam tak nie było. I tutaj tego ostrego już bardziej czuć niż tam.
Ja mam tak samo jak miałem. Tylko więcej sosu mi dali.
I co mogę jeszcze powiedzieć, że jest cieplutki. I to mięsko też ciepłe. I tutaj tego mięcha na tych kijakach było trochę.
Mhm.
Nie to co tam.
Mięso to same.
No tak, no to samo. No ale tak samo przyprawione.
<laughs> Słone.
No dalej słone. A przyprawione tak samo jest.
Powiem tak. W tamtym miałem mniej słone niż tutaj.
I, a wiesz co ja powiem? Tam zapłaciłem złotówkę drożej, a tutaj złotówkę taniej.
Tak, no, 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 no. Tutaj ceny są niższe na Dąbrowie.
<laughs> Tam zapłaciłem dwadzieścia siedem, a tutaj dwadzieścia sześć. I
Jak żeśmy tam podeszli, ja już patrzyłem na tego serwala afrykańskiego i patrzę, kurczę, tam było cztery złote drożej, nie?
I ten jest moim zdaniem lepiej przypieczony. Znaczy, jeśli chodzi o tą pitkę.
Dobra, daj no grubemu spróbować, a nie gadaj.
Bo aż się trzęsie już.
Co, z, z fryte, fryteczki widzę. O, ale jak dotykam, to jest od razu cieplutki, nie?
Jest to samo, co tam było. Mieszane mięsko, mieszany sosik, fryteczki.
Mieszany, mieszany.
Typowo wszystko mieszane, mieszane. Ale, ale zobacz, nawet widać, że to paruje normalnie, a nie tak jak było tam.
I patrz, i z ciasta też ci leci.
Tam to, tam to było zimne. Tylko że no, porównując, no tam, tam ona dopiero włączyła to mięso, a tutaj widać, że to mięso cały czas chodzi, bo tutaj co chwilę ktoś przychodzi pod tą budkę, a tam, a tam niczego nie było. Ale że się udupił.
Mm.
<laughs> I co, ten lepszy?
Specjalnie dla widza.
Ten lepszy?
<laughs> Szczerze.
Stary, to jest ciepłe. Przede wszystkim, wiesz, jak jedzenie ciepłe bardzo ładnie oddaje, a niż to bierzesz zimnego, weź sobie takiego hot doga zimnego z żabki spróbuj.
O kurwa! O. Mm.
No znaczy nie, no wiem, no wiem.
Ten jest gorący tak jak były tamte nasze kiedyś.
No właśnie. A o to w tym wszystkim chodzi.
Mój ma taką samą temperaturę, jak miał tamten poprzedni.
Patrz, ten teraz paruje.
No tylko fajnie, szkoda, bo się rozwala strasznie.
To nie wiem, to zobacz na tego.
Bo jest...
Ale ja też dostałem trochę wcześniej.
Wiesz czemu się rozwala? Bo rozwala się ze względu na to, bo jest lepiej przypieczony niż tamten. Bo zobacz, ten jest aż tutaj fajnie spalony, tak.
No, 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 no.
Tak przynajmniej jak ja, jak ja lubię.
O Boże, no. Ja to się dzisiaj już najadłem strasznie.
Ja też się nażarłem, no.
<laughs> Też się nażarłeś?
A jak?
Rafał, ty to masz mały, ma malutki żołądek w przeciwieństwie do nas, nie? <laughs>
Ale...
No nie wiem, no bo co ty jadłeś dzisiaj?
Ale co mogę powiedzieć, to tu jest...
No, pytaj kamerzysty, ile frankfurterków w robocie zjadłem.
Ale mogę powiedzieć tylko tyle, że tutaj tu jest o, wie, tu jest, tu jest o wiele mniej kurczaka na przykład.
Znaczy kiełbasek jakiś. <laughs>
Tam miałem więcej kurczaka jak, jak wołowiny, a tutaj jest znów na odwrót.
Ale ten kurcza kurczaczek dobry jest.
A ten sosik to masz jakiś... Masz jakiś ten sosik taki koperkowy, no.
Koperkowy.
A, zaś żeś koperkowy wziął.
No wszystko to samo, nie? Ale ten...
Aha.
Kurczę, no nie wiem, no kamerzysta mówi, że to jest mniejsze od tamtego.
Tak, tak, to, to jest mniejszy od tamtego rożek, nie?
Nie wiem, z, z ten, porównamy na filmie, widzowie też se porównają na filmie. Ale wziąłem, wziąłem i tu, i tu małego serwala.
Dobra, jedźcie chłopaki, nie przeszkadzam.
O co gdzie idziesz?
No i kurczę, nie wiem, zobaczymy na filmie.
A idziesz klientów zbierać spod latarni, no dobra.
Tak, no.
Bo na kamerę zbieramy. Ja powiem tak, o pół gwiazdki według mnie był lepszy tam, według mojej opinii.
Czekaj.
Ponieważ tutaj mięsko jest bardziej słone dla mnie.
Hmm.
Tak, bo no serio, jak biorę, ja nie wiem, czy oni tam soli specjalnie nawalili, czy co, ale to jest bardziej słone niż tam.
Nie.
Moim zdaniem to mięso jest tak samo przyprawione jak tam było, tylko że znowu to jest mniej tego kurczaka, no i bardziej tą wołowinę czuję niż tego kurczaka. Tam znowu było na, tam znowu było na odwrót.
Ale masz go na wypasie, stary.
Fajne jest to, bo jest naprawdę cieplutkie, aż w gębę pali, można powiedzieć, ale, ale jest tak, i, i lepiej smakuje, powiem.
I zdecydowanie jest lepiej z sosem mieszanym niż samym czosnkowym.
Tutaj lepiej niż tam moim zdaniem, bo jest cieplutki i może dlatego.
Tak, no.
Tak jak mówię, każdy ma swoją tutaj opinię. Ale nie wiem, tego kurczaka...
<laughs> Rafał, a chcesz jeszcze rywala spróbować, bo jest obok? <laughs>
<laughs> Wciśniemy? Ten, spró...
Zobaczymy, czy będzie dobry.
spróbuj samego kurczaka.
No nie ma, bo nie mogę się do niego, bo jest tutaj mniej niż tam. Tam miałem znowuż więcej, a to może dlatego, bo tam była resztka mięsa już i chcieli mi, wiesz, no słony jest bardzo.
No.
Jest słona, ale jesteśmy już tak, stoimy dłużej i zaczynam mieć taką lekką zgagę, nie? Po tym. A to muszę przypomnieć, że ja się potrafiłem w nocy obudzić z taką zgagą, że sobie nie wyobrażacie właśnie po tym kebabie, nie?
Ten jest, dla mnie jest lepszy, znaczy lepszy. Ten mi lepiej smakuje ze względu na to, że jest cieplutki. Mięso moim zdaniem smakuje tak samo. No jedynie ten kurczak, jak się tak osobno weźmie, no to faktycznie czuć, że jest bardziej słony jak tam. Ale znowuż tam mi bardziej surówki smakowały.
Takie świeższe były chyba, nie?
Tak, no.
Takie bardziej świeższe te surówki były.
Nie wiem, ja mówię, ja tak o pół gwiazdki myślę, że Czeladź wygrywa z tym. No, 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 sorry, Benji.
<laughs>
No bo czelacz, czelacz, Benzin, Benzin.
No, widzisz, gadacie, że ja się tylko przejęzyczam. <laughs>
Jak sobie tak wszamujesz, to ja zaproszę wszystkich na TikToka, Instagrama, Facebooka i na Tipply, bo zbieramy na kamerę już, kurczę, wszystkimi możliwymi sposobami. Właśnie Dawid tą <laughs> nogę przed chwilą pokazywał.
I co, nawet złotówki nie było?
Była złotówka jakaś?
No jeszcze się nikt nie zatrzymał.
<laughs>
<laughs> A nogi ogoliłeś? <laughs>
Właśnie, kurde, nie za bardzo.
O, to damy im zniżkę dwadzieścia procent.
Jakie dwadzieścia procent, kurde, jak ja dupę umyłem. <laughs>
Patrz, tu mam znowuż tak, że po tej stronie jest praktycznie sam kurczak. I teraz jak ugryzłem samego tego kurczaka, no to naprawdę to jest solanka jak ta lala.
No.
Pokaż. Pokaż tą solankę.
Weź, bo tutaj jeszcze jest taka resztka. Ugryź z tej strony.
Faktycznie jest, no.
No i ugryź sam, ugryź tak, żebyś poczuł samego, samego tego kurczaka.
Kurczaczek.
Jest słony naprawdę i to nieźle.
O, klient skręca, ale to nie w tą stronę.
Po prostu ma takie mocne przyprawy.
Sól są.
O, solanka. <laughs>
No, a tamtego tak nie, nie czułem, tam było tak mniej tego, nie? Dlatego
Ale wiesz czemu tak jest?
nie wiem.
Bo tu kurczak był nieświeży, to musieli czymś zabić. <laughs>
Darek, ale z piwkiem nie można.
Oj, przepraszam. O!
A ty jeszcze kierowca? <laughs>
Panowie policaje znowu jechali. Bier to, bo to znowu będzie na mnie później.
No właśnie.
<laughs> Nie no, jedynie, jedynie co to...
No
Dobra, ja już na spokojnie do końca teraz powiem. Tutaj mogę dać, jak tam dam ósemeczkę, to mogę dać osiem i dwie dziesiąte, ze względu na to, tylko chyba, że jest ciepły. Bo tak to w smaku, w smaku, no przynajmniej ta, jeśli to można nazwać, że to jest wołowina, bo nie wiem, czy to koło wołowiny stało w sumie.
tak, tylko to, to go uratowało, nie?
To w smaku jest to samo. Tam kurczak znowu był lepszy, bo nie był aż tak bardzo przyprawiony jak tutaj. Tutaj czuć samą tą solankę. Tu wygrywa to, że jest po prostu cieplutki, ale tam też były znowu surówki o wiele lepsze, bo tutaj te surówki to są takie bez smaku moim zdaniem troszeczkę. Dlatego tutaj jedynie co, no to tą dwójeczkę mogę dać za to, że jest ciepły i w sumie tylko tyle. Ale bardziej polecam tamtego. Jedźcie nawet do tego będzie.
No.
Na zimnego?
A przy... Tylko przypilnujcie, żeby podgrzała po prostu i tyle, no.
A pier... No, powiedzcie jej, że pani podgrzej mi tego kepsa.
A później sobie jedźcie na zamek zobaczyć, co tam ciekawego.
No.
Dokładnie.
No.
Ja tutaj ocenka niżej bym poleciał, ze względu na właśnie słoność tego mięsa. No i wydaje mi się, że frytki też były tam lepsze. No tak mi się wydaje. Takie moje zdanie, no.
No każdy ma swoje zdanie,
No.
Nie wiem, tutaj, tutaj przez to, że, one, że on był gorący, to ja tych frytek dobrze nie poczułem.
dokładnie.
Tam przez to, że były, tam, że był zimny, to bardziej czułem frytki i to fajne to mięsko i może dlatego.
No nie, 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 nie.
A ten, jeszcze takie pytanie mam, bo ten kebab tutaj na Dąbrowie, ten Pajda, to on chyba od niedawna jest, nie?
Innym...
Że jest jeszcze... Nie, to jest wszystko na jedno kopyto robione, no tylko, że ten jest zimniejszy, <laughs> tamten cieplejszy.
No i tutaj soli dołożyli, no.
No bo kurczak był nieświeży i dlatego musieli czymś zabić ten smak.
No i to jeszcze solankę dołoży. No. Ja to się powiem tak, że no ja zostaję przy szóstce, no dla, dla mnie to naprawdę spierdzielił się ten kebab, kurde, kiedyś go jest lepszy.
Ale będę miał srakę jutro.
Będziesz miał, stary, ja już mam zgagę po nim.
No to dobra, to co, idziemy do, na kibel, co? <laughs>
Czekaj. Idziemy.
<laughs> Idziemy.
<laughs> Bajo.
Tak.
To było do, dopełnienie tego odcinka i do następnego.